Sałatka owocowa z prażonymi migdałami. Składniki sałatki owocowej. Jednej średniej wielkości jabłko, jedno małe mango, jedna mandarynka, jedna średnia pomarańcza, jedno kiwi, truskawki około 100 g, jeden banan, 3 łyżki soku z cytryny, jedna łyżka soku z pomarańczy, posiekane migdały bez skórki około 30 g. I do wykonania tej sałatki musimy przygotować mango, jabłko, pomarańczę, kiwi, mandarynkę, truskawki, posiekane migdały bez skórki i banana. I tak, w pierwszej kolejności obieramy jabłko, dzielimy na ćwiartki i usuwamy gniazda nasienne. Kroimy na małe kawałki i wrzucamy do miski. Obieramy mango, dzielimy na połówki, oddzielamy miąższ od pestki. Następnie kroimy w drobną kostkę i wrzucamy do miski. Obieramy pomarańczę. My użyliśmy specjalnego obieraka z nożykiem i wygodnym ostrzem do odrywania skórek. Za pomocą klasycznej obieraczki obieramy cienką warstwę, która znajdowała się pod skórką. Dzięki temu pomarańcza będzie bardziej słodka i delikatna. Na koniec kroimy w paski i wrzucamy do miski. Podobnie postępujemy z mandarynką, a więc obieramy ze skórki, kroimy w paski i wrzucamy do miski.
Kiwi obieramy za pomocą noża albo obieraczki. Kroimy na małe kawałki i wrzucamy do miski. Z truskawek usuwamy szypułki, kroimy na małe kawałki i wrzucamy do miski. Obieramy banana ze skórki, odcinamy końcówki, kroimy w krążki i wrzucamy do pozostałych składników. Przesypujemy składniki do większej miski i dodajemy 3 łyżki soku z cytryny i 3 łyżki soku z pomarańczy. Następnie mieszamy. Prażymy migdały na patelni, aż się zarumienią. I na koniec posypujemy mieszaną sałatkę uprażonymi migdałami. Wygląda pięknie, jest bardzo pyszna i zdrowa. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube.com/smaczne-przepisy.